Kacper z radością zakłada gogle VR, nie wiedząc, co go czeka. Nagle zostaje wciągnięty do wirtualnego świata gry. Spotyka robota o imieniu Pixel, który wyjaśnia zasady gry. Kacper biegnie przez Neontropolis, uciekając przed strażnikami systemu. W Neontropolis spotyka innych dzieci, które również utknęły w grze. Kacper staje do walki z przerażającym wirusem Bugotron. Po zaciętej walce Kacper zdobywa kod wyjścia. Kacper wraca do rzeczywistego świata z uśmiechem na twarzy.